Wyjdziesz stąd czy nie wyjdziesz?
No i za każdą świecę.
Ty przygłupie cholerny, ty!
No chcieli mi świecę. No. O Boże. Dobra, już się nie pluj.
W tej chwili
Rozlałeś, leje się wszędzie, nie rozumiesz?
Z głowy ci się leje, kurwa, bez dysmózgia chyba. Idiotko ty.
Sam jesteś idiota!
Nie, chłopaki, włączam streama, bo widzisz, co się dzieje. Te kurwy coś się też miały, zazdroszczą mi fejmu.
Nic ci nie zazdrościmy, pajacu!
Ty mi zazdrościsz, kurwo ty. Nie, przepraszam, no kurwa, no. Żebym cię wyzywał.
Pośmiewisko robisz, wstyd mi robisz!
To ja to ty robisz się pośmiewisko, nie kłóć się żona.
Ty robisz!
Dobra, tam dalej lecę z tibijskim tematem.
Nie bij już! Nie rozumiesz?
Ale ta są Marlena.
Ty się ze mną kłócisz, wstyd mi robisz!
Ale to co powiedziałem.
Pośmiewiskiem się wystawać przez siebie!
Jak ja cię z chałupy wyjebałem.
Ciebie!
Ale jaja ty. Ja pierdolę ty. Ej ziomki. Ej, za dużo was jest na tym. Patrz, co mi daje, czy dystans. Ale zobacz, nie jest cały, tylko patrz to o.
No widziałam, widziałam.
Widziałaś? Nie widziałaś, patrz. Tutaj się patrz.
No widzę, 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 wszystko widzę. I tu widzę, i tu widzę.
No dokładnie. To też kanał powiedział.